Czy zauważyliście, że w Polsce nagle przestały działać płatności kartą, blikiem i wszystkie cyfrowe systemy? Media mówiły o awarii operatora, o zwykłym błędzie. Ale czy to naprawdę tylko błąd? Czy to nie jest przypadkiem test, jak zareagujecie, kiedy zabraknie wam dostępu do własnych pieniędzy? Czy gotówka już nie jest ostatnią wolnością, którą ktoś próbuje wam powoli odebrać? To jest Strefa Teorii. I dziś przyjrzymy się zjawisku, które wygląda jak zwykły problem techniczny, ale w rzeczywistości może być czymś znacznie poważniejszym. Przez kilka godzin w Polsce ludzie nie mogli zapłacić kartą w sklepach, na stacjach benzynowych, ani kupić podstawowych rzeczy. Oficjalnie problem został rozwiązany. Nieoficjalnie pojawia się pytanie, czy nie był to tylko eksperyment. Próba, aby sprawdzić, jak społeczeństwo reaguje, gdy odcina się je od cyfrowych pieniędzy. Wyobraźcie sobie taki scenariusz. Od lat wmawiają wam, że gotówka jest przeżytkiem. Po co trzymać pieniądze w portfelu, skoro wystarczy karta albo telefon? Stopniowo coraz mniej miejsc przyjmuje fizyczne banknoty, a coraz więcej zachęca do nowoczesnych form płatności. Powoli zaczynacie wierzyć, że gotówka to archaizm, coś, co może zniknąć bez szkody. I nagle przychodzi dzień taki jak ten. Terminale gasną, Blik nie działa. Apka bankowa zawiesza się, a wy stoicie przy kasie i uświadamiacie sobie, że choć macie środki na koncie, to nie macie do nich dostępu. Jesteście bezradni, jakby ktoś w sekundę odciął was od własnego portfela. To nie science fiction. To wydarzyło się naprawdę. I właśnie w tym tkwi największy niepokój, bo widzicie, jak łatwo można was wyłączyć. Pomyślcie, jak to wygląda w szerszej perspektywie. Najpierw przyzwyczajono was do wygody. Wszystko jednym kliknięciem, od kawy w sieciówce po rachunki online. To miało sens. Szybciej, łatwiej, bezpieczniej. Ale krok po kroku, prawie niezauważalnie, gotówka zaczęła znikać. A teraz? Teraz wystarczy awaria, aby miliony ludzi zostały sparaliżowane finansowo. Czy naprawdę wierzycie, że to przypadek? Historia zna wiele momentów, kiedy władze testowały reakcje społeczeństw. Wielkie blackouty, nagłe przerwy w dostawach energii, tajemnicze awarie internetu to zawsze tłumaczone oficjalnie jako błąd techniczny, ale za kulisami takie zdarzenia bywają wykorzystywane do analiz, kto panikuje, kto się buntuje, kto szuka obejścia, a kto potulnie czeka.
To cenne dane dla tych, którzy planują przyszłość. I teraz spójrzcie na trend globalny. Unia Europejska już wprowadza przepisy ograniczające transakcje gotówkowe. W wielu krajach mówienie o dużych zakupach za banknoty staje się podejrzane. Oficjalny argument: walka z praniem pieniędzy i finansowaniem terroryzmu. Ale prawdziwy efekt to coraz mniejsza wolność finansowa zwykłego obywatela. A kiedy zniknie gotówka, każda wasza transakcja stanie się częścią cyfrowego śladu. Każde zakupy, każda wizyta u lekarza, każdy bilet. Wszystko będzie zapisane i gotowe do analizy. Wyobraźcie sobie, że wprowadzają centralną walutę cyfrową, coś, co już testuje wiele państw. To nie będzie zwykły pieniądz. To będzie programowalna jednostka wartości. Będzie można ograniczyć jej użycie do określonych produktów, regionów, godzin. Jeśli ktoś uzna, że kupiliście zbyt dużo mięsa, alkoholu albo paliwa, transakcja zostanie zablokowana. Jeśli ktoś uzna, że macie zły wpływ na społeczeństwo, wasze konto zostanie zamrożone. Bez procesu, bez wyroku, po prostu decyzją systemu. Brzmi jak dystopia, a jednak już teraz widzimy próbne ruchy. Wielka awaria płatności w Polsce to nie tylko przypadkowe wydarzenie. To demonstracja, że posiadacie pieniądze tylko do momentu, w którym system wam je udostępnia. Wystarczy klik i nagle jesteście bezsilni. A reakcje ludzi? Złość, frustracja, ale też bezradność. Dokładnie tego chcieli się dowiedzieć. Niektórzy mówią, że to mogła być zwykła próba obciążeniowa systemu, że operator testował, jak sieć radzi sobie z ruchem, a coś poszło nie tak. Ale inni uważają, że to element większego planu. Bo jak inaczej wytłumaczyć, że awarie pojawiają się coraz częściej i zawsze w momentach, gdy politycy głośno mówią o cyfryzacji gospodarki. Spiskowe teorie mówią nawet, że to część przygotowań do globalnego resetu finansowego. Że najpierw trzeba zniszczyć zaufanie do gotówki, potem uzależnić ludzi od technologii, a na końcu zaoferować nowe rozwiązanie. Centralny, cyfrowy pieniądz pod pełną kontrolą. Kiedy już nikt nie będzie miał alternatywy, system stanie się jedyną opcją. A wtedy, wtedy będzie można kontrolować nie tylko wasze transakcje, ale i całe życie. Awaria płatności w Polsce pokazała jedno. Jak krucha jest nasza wolność finansowa, kiedy wszystko zależy od systemu, którego nie kontrolujemy. Dziś tłumaczą to błędem. A jutro? Jutro może to być narzędzie władzy. Pomyślcie, co zrobilibyście, gdyby jutro wszystkie karty, aplikacje i terminale przestały działać. Czy macie plan B? Bo jeśli nie, to czas go znaleźć. Bo w świecie, gdzie pieniądz staje się cyfrowym kodem, to nie wy macie kontrolę, tylko ci, którzy ten kod piszą.